Dzień dobry wszystkim. W naszym gabinecie rehabilitacji Prof and Care, który w obecnej sytuacji jest zamknięty, ale ten filmik jest jakby odpowiedzią na potrzeby naszych stałych pacjentów, jak i tych nowych. W związku z tym, że dostajemy różne zapytania, kiedy możemy wystartować, kiedy możemy przyjąć pacjentów lub w jaki sposób inny możemy im pomóc, to jest właśnie odpowiedź na jakby Państwa potrzeby. W związku z tym, że do tej pory sytuacja wyglądała tak, że pacjenci do nas dzwonili, pytali się, czy z ich problemem my sobie radzimy lub w jaki sposób pracujemy lub czy po prostu możemy rozwiązać ich problem. E, oczywiście wtedy właśnie rozmawialiśmy, robiliśmy taką wstępną konsultację, taki research. E, już mieliśmy wtedy też wgląd mniej więcej w ich sytuację. I pacjent wiedział, wtedy się decydował, czy po prostu przychodzić do nas, czy na przykład iść jeszcze na badania obrazowe, czy do innego po prostu lekarza. E, to było i zostaje jak najbardziej darmowe. Tak samo to dotyczy naszych stałych pacjentów, jeżeli oczywiście potrzebują jakiejś pomocy, mają z czymś problem lub nie wiedzą, jak sobie z czymś poradzić, no to oczywiście śmiało możecie do nas dzwonić. My jak najbardziej jesteśmy chętni do takiej pomocy i w zasadzie zawsze byliśmy i tak to u nas wyglądało. Ale w związku z tym, że są nowe potrzeby, są, jest nowa sytuacja, wychodzimy do Was z nową propozycją. I tak jak do tej pory to było wszystko stałe, ta darmowa konsultacja i taki przesiewowy jakby wywiad, chcemy to uzupełnić o coś nowego. W tym przypadku będzie to sytuacja taka, jeżeli po takiej konsultacji pacjent uzna, że jest potrzeba, my uznamy, że możemy tu pomóc w jakiś inny sposób, to mm, nagramy dla Was indywidualny film e, z autoterapią, szczególnie pod Wasze schorzenia, pod Wasze schorzenie lub pod to, co e, Wam dolega. Bardzo ładnie to żeśmy nazwali I F A T w skrócie, bardzo dobrze się kojarzy w obecnej sytuacji. A oprócz tego jeszcze e, doślemy Wam różnego rodzaju materiały dydaktyczne, które pozwolą Wam zgłębić Wasz problem i jeszcze bardziej go zrozumieć i uzupełnić to o, także o dodatkowe ćwiczenia. E, My obracamy się w środowisku właśnie fizjoterapeutów i trenerów personalnych, trenerów motorycznych, więc mamy duży dostęp do różnego rodzaju materiałów, czy to w sieci, czy u nas takich prywatnych, więc e, taka konsultacja wzbogacona właśnie o te dodatkowe rzeczy, myślę, że może zaspokoić e, Wasze potrzeby.
Będzie to dostępne w naszej stałej ofercie na stronie internetowej. Tak jak do tej pory pacjenci zaglądali na, chcieli się umówić on-line u nas, tak będzie teraz zakładka fizjo on-line. Będzie ona kosztowała dwadzieścia pięć złotych. Jeżeli chcecie ją zamówić, to po rozmowie właśnie się umawiamy, że wchodzicie na stronę i ją sobie e, zamawiacie. Po opłaceniu my dostajemy informację, że usługa została opłacona i w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin e, dostajecie materiały na dowolną skrzynkę lub w jakiejś tam w elektronicznej formie, na e, jaką sobie zażyczycie. Wiemy też, że to już działało, wiemy, że do tej pory, znaczy do tej pory wiemy, że też były takie sytuacje, bo pacjenci nie mogli do nas dojechać, byli za miastem lub po prostu z innego kraju też się zdarzali, że e, mieli takie potrzeby i już takie różne formy mm, kompleksowego zaopatrzenia na odległość żeśmy próbowali robić. Więc wiemy, że to działa, pacjenci byli za, e, zadowoleni, e, satysfakcjonowała ich taka forma e, zaopatrzenia medycznego. E, I jeżeli Wy chcielibyście z tego skorzystać, to chętnie polecamy. Mam nadzieję, że to pomoże. Na pewno zawsze skonsultujemy to w dalszej części, czy to nie jest za mało, czy czegoś więcej nie potrzebujecie, albo nie pozamieniamy tych materiałów na coś bardziej wycelowanego w Wasze potrzeby. Jeżeli uznacie, że chcecie właśnie z takiej formy skorzystać, dzwońcie do mnie lub na drugi numer do Mateusza i postaramy się, tak jak do tej pory, Wam zawsze pomóc i mam nadzieję, że po prostu to wypali. Jesteśmy w kontakcie.